Wygrał tak jak ci najwięksi w historii w Oberstdorfie, w Garmisch-Partenkirchen i teraz czy padnie Bergisel? Pięknie, ale nie pozostawił w ogóle złudzeń, cienia wątpliwości, kto jest królem Bergisel.
Kamil Stoch bierze wszystko od zwycięstwa w turnieju czterech skoczni, dzieli go tylko konkurs w Bischofshofen. Piotr Sobczyński, zapraszam na sport. W Innsbrucku, tak jak w Oberstdorfie i Garmisch-Partenkirchen, Stoch nie miał sobie równych. Najgroźniejszy rywal, Niemiec Richard Freitag, upadł po pierwszym skoku i nie ukończył zawodów.
To był niesamowity spektakl pełen dramatycznych zwrotów akcji, w którym główną rolę odegrał mistrz Kamil Stoch. Polak po raz pierwszy w swojej karierze triumfował w Innsbrucku i jest na jak najlepszej drodze do tego, by zwyciężyć w całym sześćdziesiątym szóstym turnieju czterech skoczni.
Gorący buziak od żony na koniec konkursu, w którym nie obyło się bez dramatów. Lejący deszcz bezpiecznemu skakaniu i lądowaniu nie sprzyjał.
Był bardzo twardo na zeskoku albo bardzo miękko, było, było też dziurawo i, um, no i trzeba było naprawdę uważać.
Ścigający Polaka Richard Freitag tak chciał wskoczyć na poziom Kamila Stocha, aż pogubił się zupełnie. Upadek w pierwszej serii, koniec marzeń o końcowym triumfie. Reakcja naszego sztabu błyskawiczna. Kamil musi skakać z niższej belki. Tak na wszelki wypadek.
Spowodowało to też, że, że nie było tego zagrożenia takiego, jak, jak mogło być po tym upadku właśnie Freitaga.
A i tak Kamil poleciał na sto trzydziesty metr. Lider absolutny. W drugiej serii tylko potwierdził dominację sto dwadzieścia osiem i pół metra, najdalej ze wszystkich i mógł utonąć w objęciach kolegów.
Dziękuję wszystkim kolegom z drużyny, zwłaszcza trenerom, za organizację, za pomoc w utrzymaniu nas naprawdę na wysokim poziomie.
Każdy detal się liczy. Adam Małysz to pierwszy strażnik Stocha w każdych okolicznościach. Parasol ochronny warto nad naszym mistrzem roztoczyć, bo to wciąż nie jest maksimum Polaka.
Znaczy, mam nadzieję, że w dalszym ciągu mogę się rozwijać, mogę e, coś ulepszać w moich skokach.
Kamilowi Stochowi tylko kataklizm może odebrać sukces w turnieju czterech skoczni. Przewaga nad Andreasem Wellingerem olbrzymia. Z podium spadł Dawid Kubacki, ale w grze będzie do końca.
W klasyfikacji generalnej turnieju Kamil Stoch ma sześćdziesiąt cztery i pół punktu przewagi nad Andreasem Wellingerem. Już pojutrze w Bischofshofen może być dziewiątym skoczkiem w historii, który wygra turniej czterech skoczni rok po roku.
W sobotę finał turnieju konkurs w Bischofshofen, na który zapraszamy do jedynki. Początek o szesnastej czterdzieści. Czeka nas wielkie widowisko. Kamil Stoch może wygrać bardzo dużo. Konkurs, turniej, a nawet pierwsze miejsce w Pucharze Świata.